Siemaneczko, tutaj The Epic Ninja i witam was po moim pięknym powrocie w grze The Sims 4. Zaraz opowiem, co się stało, że tak długo nie nagrywałem. Ale najpierw wybierzemy sobie dom, w którym będziemy mieszkali. Stworzyłem dopiero dwie rodziny, w sumie jedną. Bo poprzednią skasowałem, to jest mojej koleżanki, gdyż dziewczyny. Nie wiem czemu, ale na The Sims 4 reagują w sposób dziwny, co najmniej dziwny. A więc wybierzemy sobie albo jeden dom, który później będę jakoś ulepszał, naprawiał i takie tam. Lub wybierzemy sobie jedną pustą parcelę i będziemy na pustej parceli normalnie grali. Tylko zbudujemy sobie tam dom. Pierwszy dom. Myślę, że wybierzemy, jeżeli nas stać, to tutaj ten oto dom. Zaczynamy tworzyć sima. Dzisiejszy odcinek będzie polegał, przepraszam bardzo, zapomniałem słowa. Dzisiejszy odcinek będzie w większości na stworzeniu sima i opowiedzeniu, co się stało, że nie nagrywałem. Więc tak, stworzymy sobie mężczyznę i będziecie patrzyli, jak ja tutaj tworzę. Czasami będę coś mówił o simie. A tak będę ogólnie opowiadał, to będzie bardzo krótka opowieść, a więc tak. Gdy się nagrywałem, wszyscy mówili, że nagrywam, jakbym był jakiś dziwny. A więc tak, przestałem nagrywać i później jak chciałem do tego wrócić, bo miałem bardzo fajne pomysły, gdy gry wychodziły, gdy ludzie nagrywali, a ja stałem w miejscu i nic nie robiłem, totalnie nic, to postanowiłem, że pobiorę sobie program do nagrywania. Pobrałem, nie wychodziło mi nagrywanie, bo tutaj się głos zwalił, w następnym programie na przykład nie nagrywało mi w ogóle nic, w następnym nie mogłem wrzucać na YouTube, bo były jakieś dziwne problemy. No, a nagle pobrałem sobie Camtasia Studio 8, pełną wersję i Takie lol. Nie mogę też wrzucić filmu na YouTube ani nagrać nic, ponieważ mi się wyłącza program. Naprawiłem to, że mogę wrzucać filmy na YouTube, ale nie mogłem tak czy siak nagrywać, więc pobrałem sobie Action. Tutaj gdzieś jest napis Action. <clears throat> I jak jest ten napis, nie zwracajcie na niego uwagi. Ja spróbuję coś z tym zrobić, chociaż wiem, że nic mi się nie uda, ale spróbuję. I tak, nagrałem wczoraj dwa filmy, z czego obydwa usunąłem. Po usunięciu tych filmów nagrałem jeszcze jeden, wrzuciłem go na YouTube i usunąłem. Bo to było takie, żebym sprawdził, czy wszystko jest dobrze i czy jak wszystko już jest dobrze, to podsumowanie, czemu nie nagrywałem, nie chciało mi się, bo jak miałem nagrać film i go usunąć, a jak wczoraj mi się udało wrzucić film, obejrzałem go sam, to było coś w stylu lubię masło, pogadałem trochę i koniec filmu. I usunąłem go i teraz <clears throat> mogę mieć trochę głos zmieniony, aż będę miał nowego kompa, bo będę miał nowy komputer. Nie wiem kiedy, ale wiem, że będę miał. Więc nazwijmy go, może Adolf, nie. Ilona. Nie. W ogóle zauważcie to. Napisałem dużą literę I i L małe. To wygląda dokładnie tak samo. To jest nie fair. Teraz napisałem same L, a teraz same I. To też jest nie fair. A więc tak, wybierzmy mu imię, na przykład może być Karol. A nazwisko niech będzie... Miałem fajne nazwisko. Sowerty. Sowerty. Tak, i to jest tak, że w FIFA 14 próbowałem stworzyć jakiegoś swojego piłkarza i nie mogłem wymyślić nazwiska, więc wpisywałem S, A, W, R, T, Y. Powinno być jedno R. Sowerty. I wyszło mi pięknie Karol Sauerty. Tutaj musi być Sauerty. Sauerty, dobrze. Więc wybierzmy mu aspirację. Chciałbym, żeby on był Chciałbym, żeby on był... On ma być bardziej chyba z wiedzy, ekspert komputerowy i pójdzie na e-sporter, e-sportman i będzie... Kiedyś będziesz grał w... Tak, ty będziesz grał kiedyś. Będziesz dokładnie grał w Lola i będziesz wszystkich rozwalał masterem. <clears throat> I a propos tej serii, będę normalnie grał, nie tak jak zawsze. Gram, czyli dziwnie. I kto czeka na pierwszy dodatek do The Sims 4? Kto czeka tak samo jak ja na pierwszy dodatek do The Sims 4? Ja tak czekam i myślę, że pierwszym dodatkiem będą zwierzaki, bo według mnie odniosły największy sukces w trójce. Ale muszą dodawać o wiele więcej niż w trójce, bo to jest akurat... Bo tak musi być, po prostu tak musi być. Głupek, oni są często rozbawieni, więc jemu często nie trzeba w ogóle nic spełniać, żeby nie był smutny albo nie swój, bo głupki są najczęściej rozbawieni. Ale nie, ja myślę, że wezmę mu jeszcze perfekcjonistę i styl życia to będzie... Nie cierpi dzieci, bardzo nie lubię dzieci, strasznie nienawidzę dzieci. A więc tak, niezdarny, szalony, snob, nie, na pewno nie snob, nie chlujny też nie, ma być mądry. No to ten kreatywny, co miałem na samym początku. Co miałem po w sumie. Miałeś być kreatywny, być kreatywny. Więc tak, zacznijmy od twojej głowy. Czapełę, ściągnij czapełkę. Ściągnij czapkę. O ja cię. Okej. Nie wiem, chyba. Więc tak, od samego początku zaczynamy. Przepraszam, od razu mówię, że mam grypę lekką i czasami będę tak dziwnie mówił, kaszlał, ale spokojnie jeszcze trochę wyzdrowię. To albo to myślę. Bardzo mi się podoba ta fryzura. Albo to, ale to nie wiem czemu, bo tak napuszony jest. To tak dziwnie. To też mi się podoba, ale tylko jak ma kapelusz. Myślę, że to, bo tego jeszcze nikt nie gra. Dobra, to nie będzie to. No to jakbym się na sobie stylizował, tu mam koło siebie po lewej lustro, prawej mam ścianę. Jakbym się na sobie stylizował, to bym musiał mieć dłuższą grzywkę. Już dużo Zachowała brwi. Nie, te brwi w ogóle nie wiem, co to jest. To przepraszam. Mam sobie jakąś brodki, brody. Nie, jest taką brodkę taką wiecie, taką. Rojo. W ogóle kozy mają takie brody, takie długie, moja babcia ma kusaki. Nie, to już bardziej tak, taką. Włosy masz mieć, być blondynem już. To musisz być blondynem. Bo nie, nie. Czarno w ogóle jest dziwne w The Sims 4. Patrzcie, to wygląda jak taki ciemny niebieski. Nie wiem, chyba mam ustawione 1300 coś. Na HD chyba w ogóle. Nie wiem, ale jak mi się schrzani ten film, to nie wiem. Zaraz, taki jak włosy, nie. Dobra, tak. Coś. W ogóle patrzcie, fajne, że dodali właśnie takie te, jeszcze jest kostium Darth Vadera. To też dodali i też jest tego kostium. Jest bardzo fajne. Do tego nie wiem, czy jest kostium, ale jest bardzo ładny. Jak będziesz się bił na ringu, pewnie geniusz będzie się bił na ringu. Nie. O tym kapeluszu mówiłem, że do tamtego pasuje. Według mnie. Według mnie. No więc nie będziesz miał nakrycia głowy, ale za to będziesz miał dodatki, będziesz miał okulary. Nie, nieśmiertelniki. Tak. Szkoda, że nie da się pisać na nieśmiertelniki. A można tylko na lewe ucho albo prawe. Jeżeli nie, to nie możesz mieć kolczyków, nie masz prawe. Dobrze, a więc twarz za chwilę będziesz miał zrobioną. Panie. Te brwi mnie irytują tutaj. Te brwi mnie bardzo irytują. <clears throat> Każdy sim ma tutaj, nie wiem, czemu taki garb na nosie. Źrenice ci powiem. Tutaj wygląda jakby, nie wiem, jakby coś zauważył. Tutaj to w ogóle wygląda jak kot ze Shreka. Bo tu wygląda jak ćpun. Bo ćpunom jak twarz albo coś powiększają się ci źrenice podobno, nie wiem, nie próbowałem i nie będę. Noseł jest. Broda. No to tak.
Lubiłem czasami robić dziwnych simów w The Sims 3, ale to jest The Sims 4, to jest nowa generacja. Wygląda jakby mur Romana Kochana Kulika. Więc tak, no te oczy mnie przerażają po prostu. Pokała. No dobra, myślę, że tak powinien wyglądać. I przepiękne bluzy w moim stylu. Dodali nie bluzy, ale to takie koszule. Uwielbiam takie coś. Takie. Po prostu kocham. Takie. Takich mniej, ale coś typu jeszcze tutaj widziałem to. Ja to uwielbiam. To też tak też lubię. Ja myślę, że on będzie takim... Będzie taki kujon bardziej. Ale nie ma okularów. Dobrze, że nie ma okularów. Larsy, larsy, okularsy. I buty zawsze biorę te same, więc teraz biorę inne. Do takich też będą te pasowały, ale nie ten. Fajnie się teraz kolorsy wybiera. Kolory oficjalne. Sprawdzałem czy jakiś problem. Dobrze. Tak tutaj na całe ciało. Nie ma garnituru? Dziwne. Więc to i bardziej nie ma innych. No co? Dobra. No i takie buty, wiecie, jak noszą ci panowie, tacy, o, tacy. Takie i tak. No ten czarny ewidentnie to jest niebieski, a nie czarny. Tutaj nie, ale tu bardziej widać. Na włosach też to widać bardzo. Sportowe, tutaj na pewno wezmę te buty. W ogóle napiszcie, co będziecie, w komentarzach piszcie, co będziecie mieli. Okulary. No dodatki. Wyjdźmy z okularami.
Tak, napiszcie mi w komentarzach, co dostaniecie na gwiazdkę. Ja dostanę Furbiego. Ja już bardzo dawno o tym marzę. <laughs> Wiem, jestem bardzo dziecinny. Tak, Furbiego. Buty Air Maxy do kosza, chodzę na koszykówkę. Dużo się zmieniło w moim życiu. I oprócz tego to jeszcze dostanę mikrofon, pieniądze, może kamerkę i pada. Takiego do kompa i do Xboxa 99 zł w media. No, nie będę reklamował media. I tak jeszcze wam powiem, jakie będą moje piękne jeszcze serie oprócz The Sims 4. Oprócz The Sims 4 jeszcze będę miał serię z Lola i może z FIFA World, żebyście zobaczyli, jak ja sobie lamię trochę. Nienawidzę wszystkich ludzi. To jest skaranie. No czemu ty masz okulary? Imprezowe chcę, żebyś się ubierał w ten strój Darth Vadera. Nigdy tego nie robiłem jeszcze. Ale podobno bardzo fajnie wygląda. Jest całe... Patrzcie, jest taki strój, taki cowboy. To jest właśnie tego astronauty. I uwaga, uwaga, Lord Darth Vader. Jeszcze te ukrycia głowy. Mogę się kiedyś pobawić w Gwiezdne Wojny. Buty. No, trochę dziwny Darth Vader. O, dobra, jest. W sumie. No, ale. No, może być. Więc dalej przejdźmy do stroju do pływania. Gacie. Tutaj można zwiększyć.
Seksapil. I bez bluzki będziesz takim foksem. Ale z pierścionkiem. To będziesz Barbie i podwodna tajemnica i po prostu będziesz foksił na basenie, gdyż będziesz się zmienił w syrenę, gdy wejdziesz do wody. A, nie. What? Dalej. Ja chcę gdzieś tak, no żeby nie był za gruby. No to jest taki... Tak powinien wyglądać facet pod 40. Kim on jest? On jest. Jedzenie jeszcze nie ustaliłem. Bardzo mi się nie podoba. Ten jeszcze dumny też. Ja to dziwnie chodzi. Kobiecy, no nie. Twardziela też nie. Upawy. Pociążałe. Sprężyste. To jak już mam jakiś wybierać, to... No to ten jest najnormalniejszy, chociaż go bardzo nie lubię. Bo nie lubię tego domyślnego stylu. Jest taki zwykły. Może dorosły, bo nie sprawdziłem. Czemu nie można zrobić małego dziecka? Tylko dziecko. Nie można zrobić małego dziecka. To jest nie fair. Zrobić na miniaturkę, której to powinno być łatwe do zrobienia. Poczekajcie. Bo jak chcę miniaturkę jeszcze zrobić, no to no nie będzie. I za chwilę zakończymy ten odcinek pierwszy już. Wyposażenie tak. Ło, 2000 nie dostanę tylko. Dosyć dużo to kosztuje. Graj! Więc jest rodzina. Jeszcze trochę i już będę musiał się żegnać. Wyjdę na dwór i myślę, że tym razem nie zrobię taką miniaturkę. Zostanie żaja.
A więc tak. Co tu zmienię? Komodę. Komoda, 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 jakaś fajna. Ja wiem, że można wejść tu i po prostu wejść w ściany i w komodę i można wybrać sobie komodę i na pewno widziałem tą, już ją wybrałem. Tak, dziękuję. Ale ja chcę sobie tutaj ten telewizor. Taki telewizor to po prostu nie wiem. Dużo hajsu tracę. I będziesz miał na życie, tak, będziesz miał na życie. Jeszcze oszczędzamy prąd, dlatego automatyczne przełączanie wszystkie światła. Tam gdzie wejdziesz, dopiero będzie. No i nie mam konsoli, a chcę grać w gry. Konsoli chyba jeszcze nie używam nawet. No nie, gdzie jest pralnia, salon, nie salon. Fajne, że w podstawce jest tyle rzeczy. Big Block. Przyspieszymy. Zagra i ja już się będę żegnał. Na razie patrzę czołem tutaj był The Epic Ninja po powrocie. Na razie, pa! Hej!